Nie, nie trzeba.
To pański rachunek.
Wiem, ale go nie zapłacę.
Przepraszam, ale nie bardzo rozumiem.
Słuchaj, chciałbym zapłacić, ale nie mam teraz szmalu, wybacz.
Więc czemu przyszedł pan do tak drogiej restauracji?
Chciałem trochę powspominać. Byłem kiedyś bogaty, ale to przeszłość. Jestem spłukany. Mogę pozmywać albo umyć podłogę.
To niewiele pomoże. Rachunek jest spory.
Więc wezwij policję.
O nie, co pan wygaduje? Aresztują pana albo wsadzą za kratki.
Zapewne.
W porządku, ja, ja zapłacę.
<laughs> Spokojnie, zaczekaj.
Uznajmy to za pożyczkę. Tu jest mój numer. Proszę zadzwonić, gdy będzie pan gotów na spłatę.
A jeśli nie zadzwonię?
Nie będzie pan człowiekiem.
Brawo, chłopcze. Nazywam się Richard Goldberg.
Richard! Richard! Mogę zrobić zdjęcie?
Pewnie.
Dzięki. Dziękuję. Nie sądziłem, że zjem lunch obok kogoś, kto jest na liście pięćdziesięciu przed pięćdziesiątką Forbesa. Dzięki, Richard.
Koniecznie obejrzyj mój dzisiejszy program.
Proszę wybaczyć, ale...
To na początek.
piętnaście tysięcy dolarów? Co to jest?
Twój napiwek. Masz wielkie serce. Reszty cię nauczę. Chcesz dla mnie pracować?
E, tak, ja oczywiście.
Czekam na zewnątrz. Daję ci pięć minut. W drodze do biura wszystko ci wyjaśnię. Pięć minut.
Nareszcie, gdzie się podziewałeś? Uwaga! Z drogi!
Słuchaj.
Tom, co robiłeś tyle czasu przy ósemce? Do roboty!
Zaraz, chwila. Czy ty wiesz, kto siedział przy tym stoliku?
Nie, nie chcę tego wiedzieć. Jest pełna sala. Zanieś to na trójkę.
To Richard Goldberg. Co? Nie wierzysz mi? W takim razie co powiesz na to?
Imienny czek na piętnaście tysięcy?
Tak.
Dobrze.
I Richard Goldberg zaproponował mi pracę.
Dobrze, Tom, to wspaniale, ale pogadamy o tym, gdy skończysz zmianę. Jutro jest mój wolny dzień i o dziewiątej w barze za rogiem ty i ja wypijemy browarka, tak? Jak zawsze. A teraz idź już do trójki.
Tak, jasne, świetny plan, nie rozumiesz. Dał mi pięć minut na spakowanie się.
Tom, Tom, mówisz serio? Czy ty mnie w ogóle słuchasz? Jest pełna sala, za godzinę zacznie się bankiet i...
Odchodzę.
Co?
Zwalniam się z pracy.
Tom, słuchaj, spokojnie. Weź głęboki oddech. To twój wybór, ale spójrz tam. Hm? Spójrz na to.
Czekaj, zaraz. Mamy tu dziś straszny kocioł. Postaram się dotrzeć na urodziny. Mamo, nie mogę teraz rozmawiać. Zadzwonię później, dobrze?
Poprawkę.
Ale...
Mówię, gotuj to jeszcze raz!
Nie mam wyboru.
Jesteś nam potrzebny.
Zostanę tu dziś i pomogę.
Tak, trzymaj, jasne? Więc to jest zamówienie z dziesiątki. No już szybciej. Dzięki, dzięki, Tom. Dobrze, a to co?
Myślałem, że już nie przyjdziesz.
A...
Jedziemy?
Chciałbym, ale jest taka sprawa. Zaczeka pan do końca mojej zmiany?
Do końca czego niby?
Mojej zmiany. Straszny tu dziś ruch. Oni mnie potrzebują.
Myślisz, że będę tu czekał, aż obsłużysz wszystkich klientów?
Tak, to brzmi dziwnie, ale... Przyjdę do pana jutro, jeśli powie mi pan, gdzie jest biuro.
Zaraz. Czyli aż tak bardzo kochasz kelnerowanie, że jesteś gotów zmarnować taką szansę?
O nie.
Powiedz mi, zdajesz sobie sprawę, o jakich sumach i możliwościach rozmawiamy, prawda?
Tak, tak.
A wiesz, jak podpisałem swój pierwszy kontrakt na dziesięć milionów? Mój ojciec zmarł dwa dni wcześniej. A dzień zawarcia umowy zbiegł się w czasie z dniem jego pogrzebu. Jak myślisz, gdzie wtedy poszedłem? Życie nie jest fair, prawda?
Zrozumiałem.
Mam nadzieję.
Wybierasz się gdzieś?
Przestraszyłeś mnie.
Zamierzałeś odejść w ten sposób, nic nikomu nie mówiąc?
Hej, wymykasz się w ten sposób, Tommy.
Ten Richard Goldberg powiedział mi, że...
Przecież miałeś mi pomóc. Słuchaj, Tommy, kibicujemy ci, ale jesteś nam tu bardzo potrzebny.
Poproś pana Goldberga, żeby przełożył spotkanie na jutro.
Albo lepiej na pojutrze.
Nie! Nie mogę! Nie bądźcie zazdrośni i zejdźcie mi z drogi! Mam, mam dość tej pracy i... Mam dość was dwojga!
Tommy,
Dobrze, że więcej nie będę musiał was oglądać.
jak możesz?
Och, jak ja mogę? Jak ja mogę? Susan, koleżanko droga, posłuchaj, pracuj tu dalej i żyj sobie w przekonaniu, że twoja mamusia pęka z dumy, że ty harujesz w tej śmierdzącej norze od rana do nocy.
Hej!
A ty jesteś zwykłym, zwykłym frajerem, Patrick. Wszyscy cię wykorzystują. I wiesz co? Ja też to zrobiłem. Życie! <laughs> Życie! Więc dajcie spokój i przestańcie mi tutaj prawić te wasze morały. Weźcie się w końcu do roboty! Sala jest pełna bogatych gości. Słyszycie? Bogatych! Sypią kasą, kasą, kasą! <laughs> Wiecie co? Zapamiętajcie sobie moje słowa. Jak sobie pościelisz, tak się wyśpisz.
Dosyć. I dzięki za radę.
Wynoś się stąd. I więcej się tu nie pokazuj.
Szefie, jestem gotowy na pierwszy milion. Szefie?
Byłem tam wtedy.
O czym pan mówi?
Poszedłem na pogrzeb swojego ojca. Nie przeszło mi przez myśl, że mógłbym go opuścić.
A, a pierwsza umowa?
Zupełnie wtedy o tym nie myślałem. Zadzwonili nazajutrz i zgodzili się podpisać ją później. I to właśnie wtedy dotarło do mnie, że gdybym postąpił inaczej, to niczego bym w swoim życiu nie osiągnął. Mój ojciec był pracowity. Nie mógł dać mi zbyt wiele, ale dał mi coś bardzo ważnego. Serce. I dzięki temu udało mi się tyle osiągnąć. Kiedy gonisz za pieniędzmi, stracisz pracę, przyjaciół i szacunek do siebie.
Hej, hej, szefie, proszę, moment, ja... Proszę, szefie. Proszę dać mi szansę. Chwileczkę, szefie! Szefie!
Właśnie, on czeka na nas.
Naprawdę?
No, kochani, dalej,
Okej,
Tak, tak,
ruchy.
widzimy się, jasne.
idziemy.
Dalej idziemy, Joe. Dalej.
Chodźmy.
Jedziemy.